A więc zaczynamy Czarny Piątek. Pierwszy i w zasadzie ostatni raz możesz w cenie o 400 zł niższej wejść na pokład tego programu. Czym są Orle Skrzydła, na czym ten program polega? Jest to połączenie materiału wideo około 5,5 godziny z indywidualną pracą na cotygodniowych sesjach, gdzie spotykamy się online 1 na 1 i działamy z hipnozą, z hipnoterapią, programując Twoją podświadomość tak, żeby usuwać wszelkie blokady, które wyjdą na drodze do Twojego celu, czymkolwiek on by nie był. I łączymy to jednocześnie z pracą nad mindsetem, co zawiera się w tych nagraniach, oraz z narzędziami do pracy, które chcę Cię nauczyć za pomocą tych materiałów wideo, które zostaną z Tobą już na zawsze. Oraz narzędziami, których ja uczyłem się przez całe swoje życie, za pomocą których będziemy pracować na sesjach, gdy będziemy spotykać się 1 na 1, tak, ażebyś mógł osiągać swoje cele, swoje rezultaty dużo, dużo szybciej. Od przyszłego roku cena programu idzie w górę, więc w tak niskiej cenie jest to tak naprawdę jedyna szansa, aby móc wejść na pokład tego programu. Także dzisiaj, jutro oraz w niedzielę jest to ostatnia szansa, ażeby to zrobić. Ilość miejsc jest oczywiście ograniczona z racji tego, że jest to praca indywidualna, 1 na 1, nie jest to jakiś gotowy program wideo, który dostajesz i zostajesz z nim sam. Dlatego, żeby nie traciło to na jakości, po prostu nie ma tutaj zbyt wiele miejsca. Także jeśli Cię to interesuje, jeśli chcesz przez 3 najbliższe miesiące zrobić większe rezultaty niż przez większość swojego życia, bo tak twierdzą właśnie ludzie, którzy przez ten program przeszli, napisz prywatną wiadomość, odezwij się do mnie, dzwonimy się i przedstawię Ci szczegóły. To jest Twoja szansa, aby mieć aż o 400 zł taniej ten właśnie program i zmienić swoje życie, tak jak to zrobili moi klienci, którzy dotychczas ze mną pracowali.